Cześć, z tej strony Jan Paweł, witam na nowej serii na moim kanale. Słuchajcie, jesteśmy w GTA. No, ta seria na pewno jeszcze wyjdzie, ale ja wam powiem, że będę w końcu zrobił z niej odcinki. Będzie tak, będziemy sobie tutaj odkrywać różne rzeczy. Tak wygląda ogólnie mapa. I powiem wam, że nie wiem, ale jeszcze nie będzie z tego odcinków, ale obiecuję wam, że będą. Ale tymczasem przenosimy się do Brawl Stars, więc okej. Okej, jesteśmy już na moim koncie. W ogóle wszystkie dziewczyny, które oglądają mój kanał lub subskrybują i zostawiają łapeczki w górę, bo dzisiaj jest Dzień Kobiet i będziemy grali wszystkimi dziewczynami, jakimi się nam uda zagrać na odcinku. Więc piszcie, a poza tym jeszcze piszcie w komentarzach, bo myślę nad nowym nickiem. I tak ogółem, co wam tu powiedzieć, no myślę nad nickiem, który chyba nie wydaje się wcale być taki głupi. Nie wiem, piszcie w komentarzach, jaki chcielibyście nick, żebym zmienił. Nie wiem, bo teraz to mi kosztuje dość dużo, bo gemy. Ale nie wiem, piszcie w komentarzach. Zaczniemy od pierwszej dziewczyny, czyli Shelly. No nie wiem. Mapa jest nie średnia, ale zdobyłem dzisiaj dość dużo skrzynek. A, jeszcze jedno. Dropło mi Star Power do Leona oraz ulepszyłem sobie B na dziewiątą. Jeśli nie widzieliście, to ulepszyłem 8 bitowca. No, a na Bibi jeszcze przyjdzie czas. Więc gramy Shelką. Zabiorę sobie Star Power Plaster. I jaka jest mapka? A dobra, idealna. Pamiętam tą mapkę, dobra. <clears throat> Sobie dzisiaj pozdobywam jeszcze jakieś skrzynki. I będzie kozak. Gram z Frankiem. Może sobie troszeczkę przyciszę, bo mam głośno mega w słuchawkach. Może troszeczkę podgłośnie. Ale mam lagi, no co jest, halo? A teraz nie mam. Dobra, dostał. Czekaj na mnie, Frank, dobra. O nie, bot idzie. Przytrzymaj go. Jeden, dobra, lecimy z nim. Nie, plaster jeszcze nie zdąży nawet uratować. Okej. Wow, ale Power Cubesów. Dobra, lecimy tutaj. Ja tutaj sobie wezmę. Skroimy Power Cube'y. Tutaj MZ by się kampiła. A, to my sobie podjedziemy ją. Co mamy dalej? Leon. Dzień dobry.
Tu ktoś będzie. Wiedziałem, ale kamper. Dobra. Nie chcę mi się z nim gonić. O, tu jest MZ. Ale mam lagi dziwne. Może mi coś dropnie znowu. Muszę mi chwilę poczekać, bo mam lagi. Słuchajcie, ja wam zaraz wrócę, jak tylko wezmę internet, bo coś się dzieje z netem. Więc za sekundkę wracam, a wy po prostu... No, widzimy się za parę sekund. Okej, jestem. Wygraliśmy gierkę. Więc tak. Teraz przyszedł czas na Nitę. I wybiorę sobie ten Star Power. A dobra, następną gierkę zagramy solo. Dobra. Nazbieram sobie dość dużo bilecików na wielką grę i otworzymy sobie dużo skrzynek, ale to jeszcze przyjdzie czas na to wszystko. Bo te wszystkie skrzynki też trochę kosztują. Muszę też troszeczkę dokupić nieraz, więc żeby było też trochę tego, więc jakoś tak piszcie w komentarzach w ogóle ile mam tych tokenów kupić, żeby ten... Tak, stawiaj, stawiaj, no. Żebym, ile bym w ogóle skrzynek otworzył. No bo w sumie to tak 20 tokenów, ale to też zależy w sumie od czasu. Więc... Dobra, mam 9 parki psów. Więc też trochę to zacznie wbijanie będzie trudne tego, więc wam będę przewijał. Przewijał wam będę, ale chyba ulepszę sobie ten ogólnie. Za niedługo będę kupował komputer. Czy no jeszcze nie teraz, ale będę kupował. Więc po prostu bądźcie na bieżąco. Wbijajcie też na mojego Instagrama. Tam troszeczkę rzadko jestem, ale są różne, są odcinki, więc... Znaczy są... Jeden chyba zdjęcie wrzuciłem z chomiczkiem. 23 kuby. Wy chyba wiecie już, nie będziemy musieli mówić o nazwie, jaka jest na moim Instagramie. No to jest chyba oczywiste, że Jan Paweł II, no a co innego. Dobijmy tak 30... Aha, dobra. Chciałem, jakbym nie puścił tego niedźwiedzia, to by było fajnie. Więc tam możecie mi obserwować i tak dalej, więc...
Okej. I mamy skrzyneczkę, więc sobie otworzymy. Bo ostatnio ktoś mi się włamał na konto i mi dropnął Star Power. Nie wiem, jakim cudem, ale okej. Do Leona. Dobra, kolejna dziewczynka to Jessie. Okej, weźmiemy sobie tego leczącego. Tutaj tak gracze nie chodzą parami. Ale dobra. Jestem. Spiję się z krukiem. Fresh w mleko. Fresh mleko. A, sorry. Fresh mleko. Okej. Chodźmy tam dalej. Po co mamy się tutaj? Nie pchajmy się tam do tłumu. Tu Max nas robi nam plecy, więc ja tutaj trzymam. Na muszce. Okej. Tutaj. Raz, dwa. Kurde, nie dostała. Tutaj. Pyk. Kurczę! Gonga dostań. Dobra, dostała gonga. Tutaj. Dobra, podjeżdżają kruk. Nic ci nie zrobi ta Max. No, ale dostała gonga, ja dziękuję. Dobra, pięknie, pięknie, pięknie. Kozak, kozak. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj kruk, dawaj, dawaj, dawaj kruczek, dawaj kruczek. Jest! Udało mi się. Okej, ona nie może dostać tego bota, bo będzie przypał. Okej. Pyk. Dostanie, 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 dostanie. Dobra, mamy bota, mamy bota. Bot jest nasz. A nie! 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 Nie mogę tego wygrać. Co? Do kitu. W ogóle pod koniec sezonu mi tak 300 pucharków mi spadło. I ciężko jest. 300 pucharków. Tyle wbijania po prostu, że... O, mamy jeszcze jeden win i wygrywamy w ogóle. Dobra, teraz czas na Penny. Chyba wezmę sobie tego ognistego Star Powera. Bo tutaj mało osób w ogóle patrzy na mortary. Więc nie wiem, tak mi się wydaje. Chyba że będziemy grać na kogoś, kto po prostu jest takim gościem, który po prostu patrzy na te mortary i serio kozak z niego, ale chyba wątpię. Dobra, 3, jedziemy na to. Pyk. Mamy skrzyneczkę. I pyk. Na mortary na przykład ja patrzę. O. O nie! Nie! Tik! Tik! Dobra. Ta gierka nie poszła. W ogóle... Dobra. Piper! Moja piękna Piper.
Kurczę, ja chciałbym mieć tak ten Star Power do Bea. Ten, co ma farę, na przykład miodowy płaszcz, czy coś takiego. Albo w sumie JJK często też gra tym zastrzykiem. Kurde, ja już leżę. Padam. Dobra. Daj, ośmiobitowiec. Lecisz. Dawaj, dawaj, dawaj. Tu chyba będzie ktoś. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie na blisko. Ja biję 700 na blisko, chłopie. Ale 700 bije. 700 bije. Dobra, jestem. Wróciłem. Tylko nie wal we mnie ultem, dobra? Łocie, panie. Dobra, poleciał tam gdzieś. Mojego ośmiobitowca. Dostał, dostał bombę. Ma bombę. Ma bułę, ma bułę. Ma gwarantowaną przegraną. Nie! <laughs> 7! Serio? Dobra, mamy 6, 16 3, jak dobrze liczę, 92. Tak, 92, dobra. Może sobie zrobimy teraz tak, że po prostu. O, dzisiaj jest deszcz monet. Może sobie jeszcze ulepszymy ten Sandy. Ogólnie. Na szóstą moc. Do Sandy jeszcze przyjdzie czas. W ogóle gdzie ona poszła mi? A, tutaj w górę, dobra. Okej. Teraz przyszła czas na Pam. Jakbym miał te tikeciki, tym sobie zagrał. Okej, to sobie zagramy zadymę. Ogólnie. Dzisiaj zrobimy taki opening, ale nic z niego nie wyleciało oprócz monet. I lepszyłem właśnie sobie Bea. Ale gościu mi wypadł mój Star Power do Leona, który naprawdę chciałem mieć przed Star Powerem do Bea, ale zmieniło się to, co chciałem. Więc żałuję tego czynu teraz. Co się stało? Jak go? W ogóle. Aha, Mortis, dobra. Czaję. Oni tutaj zawsze chodzą. Więc ja sobie ogólnie tutaj podjadę ich wszystkich i pyk. Okej, chodź, chodź, podaj to, podaj to, proszę. Chłopie, jestem przed tobą. No weź! Co ten gościu zrobił? Aha, on sobie puścił tą i ja bym w sumie im tam wszystko rozwalił, ale nie wiem. Dobra. Ten Frank im tutaj ładnie pojechał. Linczuj! Ha! Nie, no minus 6. Halo. Ja chcę czas, ja chcę, żeby była Bea. Ja dziękuję, jeszcze nic nie spada. Dobra, Bea teraz. Przyszła w końcu czas na Bea. Może by sobie zagramy dwie gierki.
Okej. Jestem już. Może się nam uda dograć wszystkie gierki. Dzisiaj będzie trwał tyle odcinek, ile będą trwały te postacie do zagrania. Dom! Dostał bombę. Słabo! Nie! Najgorzej. Jeszcze zginąłem przy tym. Dostanie gonga? Dostał. Dostanie gonga. Dobra, leży. Dostał gonga. Ładnie. Szkoda, że to tak nie działa, że... Pa! A! Nie! Zgasiłem gościa tak samo jak puściłem piłkę. Nie wiem. Szkoda, że jak Bea trafi kogoś, to nie ma tak, że też po respawnie, że po prostu tą piłkę bije mocniej. O, fajnie by było też. W ogóle za niedługo będą się pojawiać odcinki z Fortnite'a. No może jeszcze nie tak za niedługo, ale wkrótce. Można tak powiedzieć. Wyrzuć to, wyrzuć to z siebie, wyrzuć to z siebie. Chłopie, ja ci tutaj gaszę. <laughs> Jaki awk, dobra. Gasimy. Fellow. Dzięki, gościu. Nie wiem, kim ty jesteś, ale jesteś fajny. Że tam tak fajnie zrobiłeś drogę. Ale ty nie. Źle zrobiłeś. Nie, ten Dynamike mnie wkurza. Nieładnie. Okej. W ogóle wbija się na kanał moich kolegów. Jeden to Sznycel, a drugi to w ogóle ten nocny. SX nocny. Więc naprawdę wbijajcie na ich kanały i subujcie oczywiście. No i oczywiście wy też nie zapomnijcie zostawić subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić zwariowanych odcinków. Ale ja tutaj gaszę towarzystwo i wyjaśniam po prostu wszystkich. Ale jednak nie poszło. Dobra, dawaj, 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 bronisz to. Dawaj, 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 dawaj. Tak, udało się, udało się mu. Udało się mu. Dawaj, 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 dawaj. Tak, i podaj, podaj mi to, podaj mi to.
To jest przeszkoda. Jest! Udało się! Udało się. Ciekawe, kto będzie mistrzem. Jest! Jestem gwiazdą gry! Dobra. Okej. Czadzio? Kurczę, mam ogólnie mało token doublera. Dzisiaj wykorzystałem 400 chyba token doublera. Ile jeszcze mamy tych tikiecików? 10. To jest 20. Mało. Jeszcze mogę kogoś wymaksować? Okej, przyszła pora na Bibi. I też sobie zagramy chyba napad. Znaczy zadymę. Bo Bibi w sumie fajnie wybija. Nie wiem. Okej. Mororo. Jakiś gościu. Dobra, lecimy. A, awk. Okej, fajnie. A nie awka, nie w awk. Kurczę, nie udało się. Myślałem, że fajnie go zbanujemy. Dawaj, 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 wykręcaj wynik. Jest, dobra, zabici. Ja mam piłeczkę w zapaku, żujkę. Jak to Bibi. Ma super atak. Żujeczka. Dawaj, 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 dawaj. Szkoda, że się to nie odbiło. A, kurczę, szkoda, że nie ma dodatkowego życia, ale tutaj się dodatkowe życie nie opłaca w ogóle. Ale dostała ładnie piłeczką. Ja tutaj rozwalam cały system piłeczką. Ładnie. Dobra, dawaj, dawaj, strzelaj, strzelaj, strzelasz. Nie, Rosa ci nic nie zrobi. Gol! Dobra, ładnie. Szczerze przyznam, że ładnie. Pięknie. Wręcz. Uwaga, Frank będzie nas celował. Ja wiem, że tu Frank w nas celuje. No i ja dostałem. Oczywiście z bana. Aha, fajnie. Dobra, dostał. Leży, leży. Frank leży. Dostał. Okej. Fajny w sumie jest ten Star Power. Ten wzmacniacz, ale ja wolę oczywiście to dodatkowe życie. W ogóle wiecie, że ten, kto ma dodatkowe życie, już na pewno wie, jeśli często gra ośmiobitowcem, że po prostu odebrano mu coś takiego, że ma tarczę ochronną przy sobie, że normalnie mogą go wrogowie zabić. O nie, o nie. Jest po nas dokładnie. Okej, okej, okej. Dajemy radę. Dawaj, Franka. Podaj piłkę tylko, ośmiobitowiec. O kurde, źle podałem. Tu jest Frank. Ach! Dobra, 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 dobra. Dawaj, dawaj. Dawaj, Frank. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie. Ja się respię. Ale musicie strzelić gola. Dawajcie. Nie. Nie, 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 nie. Bez kitu, że nie dadzą rady. To ja dobijam. Ja dobijam gola. Dobijam gola. Dobijam gola.
Nie! O, wygraliśmy! Dobra. O, dobiłem 700! Dobiłem 16 700. Kozak. 20. Więcej nie ma. W sumie 60, czyli niedużo. Okej. XD jakieś nuby. Dobra. Nie patrzę już na klub. W ogóle wbijajcie. Jeśli chcecie. Tylko musicie poczekać, aż się zwolni miejsce. Zobaczcie, gdzie jest JJ. Bo na mnie. O nie, jest pode mną. Kurczę, 40 pucharków pode mną. Może trzeba wbić 700. Więcej. Okej, kolejna postać. Już 20 minut, dobra. Pominę już Rose. Ktoś tu jeszcze jest. Dobra, słuchajcie, to by było już na tyle z tego odcinka. Subujcie kanał i wbijajcie na kanał moich kolegów, czyli Sznycel i Nocny. Jeśli jesteście nowi, to subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem i... A ja się z wami dzisiaj żegnam. Siema.